Witam, tak jak obiecałem, z presowania już dzisiaj. No i co, zabiorę się od razu do tematu, bo pewnie słyszycie. A mianowicie miałem tam wam podsumować tą Sipmę jakoś tam konkretnie już, jako użytkownik. Oczywiście jakoś krytyczny strasznie dla niej nie będę. Zresztą już wspominałem dlaczego. Ale mam parę mankamentów, o których chciałbym znowu wspomnieć. Ale też i mam pewnych rzeczy, które bym chciał wam przekazać, ale nie wiem, czy to tak łatwo wyjdzie. Dobrze. Także specjalnie zostawiłem w ten sposób. Słyszycie, jak ten walec nawala pod spodem o tą osłonę. No i co? Osłonę możemy sobie podginać jak chcemy. Podegniemy ją. Zrobimy dwie, trzy bele i znów będzie to samo, ponieważ jak dobijamy belę, wiadomo, ona się kręci, to będzie nam i tak tą osłonę dociskać do dołu i ona i tak o te spawy będzie tu uderzać. Tej rzecz, o której wam nie mówiłem, bo zapomniałem. Co jeszcze? Jak zamknę klapę, najpierw jeszcze chciałbym zacząć od bel. Co do bel, zauważyłem bardzo taki, no myślę, ważną sprawę, że zależy, jak kto u nas ma ustawione w tych prasach tą linkę od naciągu. Może u was być o wiele różniejsza, u mnie jak zamknie się klapę, ona jest napięta, że palcem jej nie wykrzywimy, po prostu jej prostej. No wiadomo, jakby była nie napięta, to jak naciśniemy, no to nam się ugnie. I na to bym chciał wam zwrócić uwagę, ponieważ na przykład przy sianie ja mam tą linkę dobrze dobitą, <laughs> naciągniętą, już o belach gadam. Co do dobijania. Ja na przykład siano dzisiaj dobijałem góra do czerwonego punktu na tej swojej skali, bo wiemy, mamy tam zielony, żółty i czerwony. Góra do, no nie wiem, tak 2-3 cm z tej skali zabierałem. Oczywiście dobijałem te bele, jak zazwyczaj to robiłem. Nieraz to pokazywałem. No i te bele wychodzą dobre, tylko że zależy, ile materiału pobierzemy przy tym dobijaniu. No bo jak weźmiemy dużą kupę siana, to ona będzie potrzebowała tę presa, żeby po prostu obkręcić tą belę i ją jakby tak nam sformować znów. Tylko że trochę to zajmuje, wiadomo, można sobie tam gazu dodać czy coś, ale to też nie jest dobre, ponieważ na przykład przy sianie, jak za mocno już dobiłem belę, to nie to, że siatka pęka. Ja kupiłem teraz już dobrą siatkę, owijam tylko 2 razy. Tylko co się robi? Jeżeli bela jest za duża, to ta siatka będzie nam zjeżdżać w ten sposób właśnie. Co już możemy sobie tutaj dla porównania sprawdzić na drugiej beli. Bela jest mniejsza. Może jeszcze nie tak dobita, jak powinna być. Oczywiście, bo zobaczcie. Zależy jak szybko jedziemy, co nie? Bo to jeszcze od tego zależy. Jak jedziemy w pierwszej fazie, jak wyrzucimy belę, możemy jechać szybko, nie ma problemu. Ale jak już zaczyna nam się ruszać ta skala, to należy tam sobie zredukować, wiadomo. Każdy jeździ innym ciągnikiem, ma to inaczej poukładane. No słychać jak nawala ten spaw. No to jest porażka Sipmy. Ta osłona w ogóle... Nie wiem, co to jest. Dobra, kończąc myśl tych snopek. Snopek, bo balotem, no dobra, niech będzie balot. Niech będzie balot. Jeżeli nie zapinamy skali, dobijemy sobie tam lekko do czerwonego, poczekamy. Znów lekko materiału dobierzemy, poczekamy. I za trzecim razem sobie trochę weźmiemy i owiniemy, to te bele wychodzą bardzo ładne. Ale już jak przekraczamy skalę albo jeździmy za szybko, no to te bele będą flakowate. Tam widzicie, nie wiem, no teraz mi tak walło w tym, a nie chcę daleko odchodzić od ciągnika, bo szkoda mi paliwa, ale no już muszę to nagrać, już jak skończyłem wszystko. No tak chwaliłem ostatnio noże w pronarze, no ale no już są do wymiany, no mówiłem już <laughs> dawno powinny być wymienione. No ale jeszcze nie zostawia takiej brody, zresztą wam pokażę, bo już jak podbieracz wyczesał, no to to wszystko widać. No ale tu chyba wyżej kosiłem. No nie ma, jak na 200 hektarów skoszone prawie tymi nożami. Ja przypuszczam, że jeszcze trochę skoszę. Mam nowe, ale po co wymieniać. I dobra, dla przykładu mamy tu belkę. No z jednej strony widać, jak się urolowała. Ona jest zbita dotąd. Tylko najwidoczniej tą stroną za krótko poczekałem. Wiecie, że ten materiał wypadł, jak tu w tym wypadku.
Gdzie jeszcze ta osłona, którą wam pokazywałem, ona jest tak dziwnie zrobiona, że tą stronę jak zaciąga na materiał tam pod spód, to ona jest pod kątem, tak jakby miała być nożem. Więc stąd bierze się ten materiał. Ja myślałem, że to jest przez klapę, która się nie domyka, ale to nie jest przez klapę, tylko przez tą właśnie osłonę ścinającą, bo ja tylko i tak inaczej ją można nazwać, jakiś nóż, nie wiem. To trochę tak jak w sieczkarni nóż. Dobra, i tu macie balot na przykład niedobijany już, no tak jak wam mówiłem, góra do tych 3-4 cm czerwonej skali. No i widać, jak wygląda. Różnicę od razu widać. Pamiętajmy, że to jest prasa 120, nie 120 czy 125, 130 czy 150. Wiadomo, jakby to by była prasa większa, powiedzmy 150, no to by mi się tu przydała, oczywiście. Ale oczywiście już inny ciągnik by się też przydał. Bo już Ursus to by miał problem takiego 150 centymetrowego balota ukręcić. Także z powrotem jesteśmy tu. Tak jak mówiłem o tej osłonie, ona tu w tym punkcie jest zaostrzona. Także jak kręci nam się balot, to jakby go ścinało. Ten materiał wypada tędy, a nie tu, tędy na zamknięciu klapy. Trzeba pilnować tych ustawień. Wtedy nam klapa się nie będzie otwierała przy domykaniu, a jak już się otworzy, to tylko minimalnie i raczej materiału na pewno nie będzie gubić. Wszystko gubi ta osłona. No a co zaraz będę musiał zrobić, to jechać do domu, bo olej mi się kończy. Będę musiał trochę dolać. Chodziło mi o tą linkę. Jeżeli chodzi o napięcie bel, zresztą to sipma zna, wie o co chodzi. Ta linka. Komora jest zamknięta i ta linka, bo u mnie już jest jakiś tam luz, ale ona powinna być naciągnięta tak, żeby nam już nie ruszała tego. Można to dopiąć, ale mi pasuje to napięcie. Jak najbardziej mi pasuje. Co do obwiązywacza. Ta siatka, nie wiem, dziwna jakaś siatka mi się trafiła. Chciałem kupić normalną 123 albo 120. To jest 125, nie wiem skąd się nabrało tyle tej siatki w tym roku na Allegro, ale szkoda gadać. Ona niby tu powinna pasować i pasuje, ale popatrzcie, tutaj siatka się skończy I ona już dalej nie pójdzie, bo te napinacze od rolek nas blokują. Dobra, na dziś koniec. No kombinowałem tutaj dzisiaj, testowałem, testowałem, trochę szybciej, trochę wolniej. Wiadomo, no w sumie ja mam to już wszystko wyćwiczone, tylko było dla... No w sumie tak tylko dla mnie te próby, żeby się upewnić w tym, co mówię do was, że to nie było tak, że ja rzucam słowa na wiatr i że to nie jest sprawdzone. Popatrzcie sami, jak to jest zrobione. Widzicie? Z tej strony nie wyrwę, nie ma takiej opcji, bo ponieważ wszystko, wałki chodzą w tą stronę. Cały materiał wchodzi pod tą osłonę i ją gnie po prostu do tyłu i ona uderza później w te tutaj naspawane kątowniki. Włączyłem sobie to specjalnie, bo chciałem zobaczyć, chciałem wam pokazać, jak to tłucze po prostu. Zresztą popatrzcie, jaka szpara się zrobiła. Wiadomo, że nie, największy ucisk będzie po środku tutaj, czyli w sumie to by się zgadzało, bo to jest tak wygięte. Można tu po tym kątowniku to sprawdzić. Ja tego walca, no w sumie ruszyłem go. No już może się to przetarło, tak? No co, przez zimę planuję coś z tym zrobić, bo to jest w ogóle porażka. Ta osłona. Nóż. To już lepiej było w rotora zainwestować niż tą gównianą osłonę. Zresztą to widać, że to było tak robione, jak było robione. Co do konstrukcji presy, to ja nie mam nic. Bo jakby nie te zęby pomocnicze, to by było gorsze niż ten New Holland, co tam stoi u mnie na podwórku. A tutaj jednak robota idzie. Coś tam czasem się pieprzy, ale no nie stoję w polu godzinami. Taka jest prawda. No wiadomo, jeżeli komuś zależy na czasie, ma 150 hektarów, no to <laughs> nie ma chyba sensu kupować takiej presy. Chyba że będzie presował tylko u siebie i tylko słomę, bo do słomy to ja wam ją polecę i do siana. Do kiszonki to tak średnio. <laughs> Jeżeli mam tam powiedzmy 10 hektarów do zrobienia tej kiszonki czy tam zielonki, to nie ma też problemu, ale jak wchodzimy tutaj powyżej powiedzmy średniego gospodarstwa, nie wiem, tam teraz w przepisach pisze, że to jest 75 hektarów, do 75 hektarów, no to ta presa by jeszcze starczyła, oczywiście nie jeżdżąc na usługi. Kwestia dobicia bel, wszyscy wiemy, to nie jest kron, to nie jest pasówka, nie będzie idealnie zbitych bel. Zresztą Już kwestię poruszałem, dlaczego ta presa była brana, dlaczego akurat taka, nie inna. W sumie ja nie jestem zawiedziony, jest ok, wszystko u nas jest zrobione. To może nie, bo ja już praktycznie u siebie sianokosy skończyłem. Ewentualnie drugi pokos. I oczywiście żniwa, ona jak najbardziej do słomy się nadaje, do bardzo drobnej słomy. Co do zbierania słomy wilgotnej, tuż widziałem, niektórzy robią, że pasówkami muszą zbierać tuż, tuż za kombajnem, albo jak słoma jest wilgotna, bo po prostu lepiej pasówka wtedy zwija, a tutaj nie mam tego problemu. Jedynym problemem jest, jak słoma będzie wilgotniejsza, to musimy patrzeć na ten swój wskaźnik. Słoma jednak, ten wskaźnik, z czego co pamiętam, to tu do połowy spokojnie można zabić słomą. Chodzi mi dojść do połowy wskaźnika czerwonego. No już dalej bym nie ryzykował, bo śruby możemy zerwać raz, dwa. Ja mam teraz utwardzone. Ja jakoś dzisiaj specjalnie nie zbijałem tych bel. W sensie, wiecie, no specjalnie zresztą już chyba lepiej się ich nie da zbić. Jak zrobię większą, no to widzicie, robi się taka broda, no nie ma sensu, więc trzeba robić tak, jak się robiło i może cofnę się i przypomnę o tych słowach, których tam było przy tej belarce. Jeżeli chodzi o PROW, no jeżeli bierzemy PROW, czyli dofinansowanie do tych małych gospodarstw czy średnich, to musimy wziąć nowe maszyny. No ale co? Darujecie sobie na przykład wziąć nowy ciągnik, bo teraz Ursusa już nie weźmiecie, niestety, chyba że używanego, bo nowego nie weźmiecie, bo wszyscy wiemy, że Ursus plajtuje kolejny raz, nie wiem ile lat to potrwa. No to dobra, weźcie sobie tego Zetora, nie wiem, Sipmę. Z tego co widzę, tutaj widziałem, jak pronarem ktoś presował, on niby jest robiony na wzór Sipmy, ale te snopki, albo człowiek się na tym nie znał, jak je robił, albo po prostu ta presa partaczyła sprawę. No powiem wam szczerze, że wszystkie bele wyglądały gorzej niż ta. Podejdźmy, bo w sumie lepiej. Zbite to one były, tak. Przyznam rację. Tylko że to była prasa łańcuchowa. Czyli moim zdaniem środki powinny być o wiele lepiej zbite. A tam były, no tak, że można było sobie rękę włożyć i... No może po prostu przez to, że to było robione majorem, Zetorem. No u mnie tutaj popatrzcie, no. No to jest ostatnia bela, którą wyrzuciłem, no wziąłem sobie najlepszy przykład.
No długi będzie ten film, będę musiał wam podzielić na parę części, ale jak już gadać i wyczerpać temat, to wyczerpać, bo nie wiem, czy jeszcze będę wam nagrywał coś z presowania, pewnie słomy, ale słoma to nie daje takiego efektu. Ale spójrzcie tu dla przykładu. Dobita bela, jakoś nie za bardzo, a siatka pękła na środku. Coś widocznie wciągłem, nie wiem, jakąś gałąź, musiała ją przerwać. Co do Ursusa, <laughs> no strasznie się zawiodłem, bo szykowałem wam ogromną, zajebistą recenzję, ale tak naprawdę chyba się już nie doczeka, bo wszyscy wiemy, że Ursus upadł. Jeżeli chcecie, zrobię wam recenzję. Ja Ursusa bardzo dobrze oceniam, ponieważ jedyną naprawą tak naprawdę fabryczną to wymiany był ten Orbitrol i od tamtej pory nic się nie psuje. Ja jeszcze mógłbym powiedzieć o tym, że jeżeli są na przechyłach, no to wiadomo, że ta presa będzie nam bardziej rolować w jedną albo w drugą stronę. Są tam te ślimaki, ale te ślimaki, no przyznajmy się szczerze, na prostych polach sobie poradzą, ale zróbmy większy wał, pojedźmy tam szybciej, podbieracz nie wyrabia. I tyle. Podsumowując, jeździ wolniej sipmą, a będziesz miał dobre baloty. Jeżeli liczysz na zarobek z usług, to na sipmie nie zarobisz, chyba że robisz tam 5 hektarów u sąsiada, to nie ma problemu. No i tyle. No w sumie na razie wyczerpałem temat. Jeżeli jeszcze będę chciał coś dopowiedzieć, to pewnie dopowiem, ale w innych filmach, bo ten jeszcze jest za długi i będzie pewnie w paru częściach. Dobra, do zobaczenia, Sipmowicze.